W tej części materiału zaprezentuję Ci zadanie już praktyczne na egzaminie z Urzędu Dozoru Technicznego na podesty ruchome przejezdne. Wykonam zadanie egzaminacyjne, przykładowe oczywiście, ponieważ na egzaminie to inspektor decyduje o konkretnym zadaniu. W większości przypadków na egzaminie będzie to wejście do platformy roboczej i dojazd do jakiegoś wyznaczonego punktu przez inspektora, dotknięcie go ręką i powrót. Natomiast podczas wykonania tej próby zazwyczaj każdy będzie chciał, żeby wykonać wszystkie ruchy urządzenia, mimo to, że nawet nie będziesz potrzebował tych wszystkich ruchów do wykonania konkretnego zadania. Natomiast na niektórych egzaminach może być sytuacja taka, że nawet nie będziesz wchodził do kosza, bo takie sytuacje również mają miejsce i na przykład będziesz miał awaryjnie kogoś opuścić, albo na przykład wykonać ruch z sterowania dolnego, więc kwestia oczywiście, jak to będzie wyglądało, zależy od konkretnego inspektora. W większości przypadków u nas w ośrodku szkolenia wygląda to w ten sposób, że wchodzimy do kosza, wykonujemy jakieś zadanie praktyczne. W tym momencie, jeżeli mam rozłożone urządzenie prawidłowo, czyli jest ono podparte, mogę sobie oczywiście sprawdzić, czy urządzenie mi sygnalizuje prawidłowe podparcie. Jak widzimy, sygnalizuje. Muszę pamiętać o tym, żeby załączyć sterowanie bezpośrednio do kosza, czyli zamknę sobie drzwiczki dolnego sterowania, tak żeby czujnik mi przełączył sterowanie na górny pulpit. I pamiętajcie, że na egzaminie zawsze przekręćcie sobie kluczyk, z uwagi na to, żeby Wam tutaj wiatr nie otworzył rzeczywiście tych drzwiczek. Zwracam też szczególną uwagę, że niektórzy z Was pytają, czy kluczyk może pozostać tutaj w tym zamku. Proszę Państwa, jak najbardziej kluczyk może zostać w zamku, ponieważ w instrukcji eksploatacji w tym urządzeniu jest napisane, że do obsługi jest wymagane co najmniej dwóch operatorów. Jeden może być u góry, drugi musi znajdować się na dole. Nie w każdym urządzeniu będziecie mieć taki zapis w instrukcji. Ja opieram się na naszej konkretnej instrukcji, gdzie tych dwóch operatorów musi być do obsługi urządzenia. Wiadomo, że w realiach życiowych zazwyczaj to jest tylko i wyłącznie jeden operator, więc kwestia oczywiście, gdzie znajdujecie się, natomiast zawsze powinien ktoś znajdować się na dole, w razie sytuacjach awaryjnych opuścić to urządzenie. Więc ja pozwolę sobie kluczyki zostawić na dół, z uwagi na to, że mam tutaj obecnego niedaleko ode mnie drugiego obsługującego urządzenie, które w razie sytuacji awaryjnej pomoże mi awaryjnie złożyć urządzenie. I ja przechodzę do demonstracji oczywiście wykonania zadania. Pamiętaj, że musisz być prawidłowo zapięty w uprząż wraz z lonżą, oczywiście również z hełmem ochronnym, który posiada również pasek podbródkowy.
Ten hełm musi być prawidłowo również dobrany do Twojego rozmiaru, więc pamiętaj, że jeżeli ruszysz głową w prawo, w lewo, popatrzysz w dół, ten kask nie powinien Ci spaść z głowy. Ja zwrócę też szczególną uwagę, że zgodnie z przepisami powinienem stosować tak naprawdę dwie lonże, jedną z amortyzatorem, drugą bez amortyzatora, z uwagi na to, że na pewnej wysokości pracujemy bez amortyzatora bezpieczeństwa, a potem pracujemy od pewnej wysokości na amortyzatorze bezpieczeństwa. Zawsze przeczytaj sobie instrukcję eksploatacji. Więc ja zademonstruję to prawidłowo, zgodnie z przepisami na dwóch lonżach. Ja wchodzę do platformy roboczej i zaczynam wykonywać zadanie egzaminacyjne. Pamiętaj, że zawsze na egzaminie musisz wchodzić prawidłowo, czyli mieć 3 punkty podparcia. Wchodzisz przodem, zamykasz barierkę, mocujesz się do punktu kotwienia. Zgodnie z przepisami powinniśmy to zrobić dwoma lonżami, bez amortyzatora bezpieczeństwa i z amortyzatorem bezpieczeństwa. Pamiętaj, żeby zawsze zabezpieczyć karabinczyki, czyli dokręć je. Uniemożliwią Ci wtedy otwarcie. Demonstruję podjazd bezpośrednio pod jakiś wyznaczony element przez inspektora. Dajmy sobie element ogrodzenia, gdzie wykonam sobie podjazd, dotknięcie tego elementu oraz na przykład ruch pionowy do góry przy słupku. Prawidłowe podnoszenie z pozycji transportowej. Zawsze zaczynasz od lewej strony dźwigniami. Pierwsza dźwignia do siebie, delikatnie ją unieś. Dla bezpieczeństwa do rozłożenia na razie w miarę do pozycji takiej, która będzie nie bezkolizyjna. Oderwij sobie pantograf, jest to konieczne. Następnie wykonaj obrót urządzeniem, czyli kolumną. Pamiętaj, że możesz tutaj oczywiście to poprawiać potem. Następnie zwróć uwagę, że ja będę chciał troszeczkę się obniżyć, ponieważ będę chciał iść po skosie, więc albo się obniżę wysięgnikiem, albo zacznę teleskopować, ponieważ wysięgnik jest rzeczywiście pod skosem, więc ja już wyteleskopuję. Będę chciał najpierw dojechać do słupka. Popatrz, że jestem w dalszym ciągu na dwóch lonżach, ponieważ pracuję na naprawdę niskiej wysokości. Jeżeli miałbyś lonżę tylko i wyłącznie z amortyzatorem bezpieczeństwa, to teraz ten amortyzator bezpieczeństwa, jak ja bym spadł, nie zdążyłby wyhamować. Amortyzator bezpieczeństwa powinien być dopiero od pewnej wysokości. Zwróć uwagę, że mam ogrodzenie zaraz obok, więc ja wykorzystam sobie oczywiście ruch urządzenia i obrócę sobie urządzenie delikatnie tak, żeby oddalić się od ogrodzenia.
Takie pomyłki jak najbardziej mają miejsce, natomiast pamiętaj, że na egzaminie możesz dokonać jednego błędnego ruchu. Jest to tak zwana pomyłka, która jest dopuszczalna. Wysuwamy się dalej. Jak będę widział, że jestem zbyt blisko ogrodzenia, w dalszym ciągu wykonam ruch. Przypominam, że nie powinniśmy się wychylać poza kosz, nie skakać na nim. Jak jestem blisko już elementu, który mam dotknąć, dotykam go ręką na egzaminie. Jest to, proszę Państwa, prawie zakończenie egzaminu. Kwestia oczywiście, co nam jeszcze stwierdzi inspektor na egzaminie. Jeżeli bym chciał mu zaprezentować jeszcze jakieś dodatkowe ruchy, to oczywiście możemy to zrobić. Możemy tutaj również obrócić koszem, żeby tak naprawdę odhaczyć wszystkie ruchy urządzeniem. Więc no, ruch koszem jak najbardziej dopuszczalny, ale może się oddalimy troszkę od urządzenia. Zademonstruję ruch koszem, delikatnie chociaż, tak żeby inspektor widział, że wykonałem wszystkie ruchy. Jeżeli teraz chciałbym wykonać na przykład pracę w pobliżu jakiegoś słupa, to zobacz, że użyję sobie tylko i wyłącznie pracę pantografu. Dzięki temu jestem praktycznie w pionie przy jakimś budynku, przy ścianie, przy latarni. I zwróć uwagę, co ja teraz zrobię. Osiągam określoną wysokość, oczywiście odczytałem zgodnie z instrukcją, jeżeli chodzi o amortyzator bezpieczeństwa. I teraz na wysokości powiedzmy tych 5 metrów powinienem odpiąć sobie lonżę bez amortyzatora bezpieczeństwa. Więc jeżeli miałbyś taką sytuację na egzaminie, pamiętaj o tym. Cały czas jeden punkt kotwienia jest. Ten jeden punkt kotwienia jest to lonża z amortyzatorem bezpieczeństwa. Więc teraz mogę pracować u góry. Jeżeli natomiast wracam już do pozycji transportowej, czyli wykonałem zadanie egzaminacyjne, które nam zadał inspektor, zjeżdżając na dół, nie zapomnij również o podpięciu lonży bez amortyzatora bezpieczeństwa, ponieważ już będziemy pracować na niskiej wysokości, gdzie amortyzator bezpieczeństwa nic mi nie da. Może sytuacja być taka, że jeżeli spadniemy, amortyzator bezpieczeństwa zacznie się uruchamiać, czyli wyciągać, a ja już uderzę niestety w ziemię. Wobec tego zapiąłem lonżę bez amortyzatora bezpieczeństwa i wykonuję wszystkie ruchy z powrotem. Czyli wezmę sobie wysięgnik teleskopowy, wsunę na maksa do skrajnego położenia, aż usłyszę zawór przelewowy.
Następnie obrócę urządzenie w pozycję centralnego położenia, które będzie mi sygnalizowała sygnalizacja świetlna zielona. Musi się ona teraz zaświecić. Teraz mi się świeci, więc zobaczę, że nie obserwuję kolumny urządzenia czy pantografu. Muszę się opierać bezpośrednio na kontrolce sygnalizacyjnej z uwagi na to, że z tego kąta niestety nie widzicie. Oczywiście jakbyście się delikatnie wychylali poza tą platformę roboczą, no jesteśmy w stanie dojrzeć rzeczywiście to gniazdo, aczkolwiek nie jest to zalecane, ponieważ jest to zakaz z uwagi na bezpieczeństwo pracy. Nigdy nie powinniśmy się wychylać poza platformę roboczą. W tym momencie opuszczam sobie pantograf na maksa, czyli dźwignia druga od lewej strony, od siebie dobijam do końca, dociskając czujnik, aż usłyszę zawór przelewowy, bardzo ważna rzecz. Następnie pierwsza dźwignia od lewej strony, od siebie, opuszczę sobie wysięgnik w dół i oprę o wspornik. Oczywiście, jeżeli chcielibyście sobie coś ułatwić podczas wysiadania, to zwróćcie uwagę, że ja mogę w tym przypadku ruszyć tym koszem, więc wybieram konkretną dźwignię. Mogę sobie ruszyć w jedną, jak i w drugą stronę, tak żeby ułatwić sobie wysiadanie z kosza. Jest mi teraz łatwiej wysiadać. Pamiętajcie o zamknięciu górnego pulpitu sterowniczego. Odpinamy się z punktu kotwienia. I bardzo ważne na egzaminie to jest to, żebyście wysiadali przede wszystkim tyłem z trzema punktami podparcia. Nie jest to komfortowe, ale jest to najbezpieczniejsze. Trzy punkty podparcia. Wysiadamy. Zamykamy drabinkę i na tym kończymy zadanie praktyczne. W tym materiale wideo postarałem się przedstawić wszystkie pytania egzaminacyjne z obsługi technicznej codziennej na podesty ruchome przejezdne. Zademonstrowałem również zadanie praktyczne egzaminacyjne. Mam nadzieję, że pomoże Ci to przede wszystkim w zdaniu egzaminu państwowego z Urzędu Dozoru Technicznego. Także zapraszamy serdecznie do szkolenia do naszego ośrodka, do kontaktu mailowego, jak i telefonicznego. Także serdecznie Cię pozdrawiam, polajkuj, subskrybuj i zapraszamy serdecznie.